W Gorzowie Wielkopolskim trwa turniej ćwierćfinałowy siatkarskich Mistrzostw Polski Kadetów. Zawodnicy Krośnieńskiej Tęczy trafili do grupy szóstej wraz z gospodarzami turnieju. Niestety podopieczni Macieja Uderiana rozpoczęli od zdecydowanej przegranej z Treflem Gdańsk 0-3. Na szczęście w drugim meczu zrehabilitowali się i odnieśli efektowne zwycięstwo nad Stocznią Darłowo 3-1. W sobotę nasi kadeci zmierzą się z Jokerem Piła, a w niedzielę z gospodarzami GTPS-em Gorzów Wielkopolski. Relacje z zawodów można śledzić na stronie Lubuskiego Związku Piłki Siatkowej www.lzps.pl oraz na facebookowym profilu Ośrodka Sportu i Rekreacji.